Witam wszystkich oglądających. Dzisiaj wywozimy ostatni przemysł. Trochę się opłaciło, przetrzymałem. czterdzieści groszy jest teraz. Dojeżdżamy już do punktu skupu. Tak więc będziemy musieli kończyć. Wjeżdżamy na wagę. I zaraz się widzimy znowu. Tamten jeszcze przyjechał. Dobra, wjeżdżamy sobie na wagę. Ostatni kun. Przemysłem. Dobra, jesteśmy po zważeniu. Wracamy po nową dostawę. W sobotę ludzie sypali, rzucili się, bo mieli obtaniać. A teraz kurwa cały czas cena się jeszcze trzyma. Gdzie niegdzie już nawet jest czterdzieści jeden, czterdzieści dwa. Tak więc robili jak to sadowników, żeby jak najwięcej dostać towaru. Dobra, wyjeżdżamy na drogę, musimy kończyć.
Dobra, przemysł wywieziony. Teraz wywieziemy sobie tego grubego Prince'a. Może uda się go wcisnąć tutaj w te pobliskie skupy. Nie ma go tam dużo. On tam już dziewięć, dziewięć plus będzie. Około dziewięciu skrzyń. Dużo może się nie zarobi, ale każdy grosz, grosz się liczy. I może się uda się go wcisnąć tutaj w pobliskie skupy. Nie wiem, ile tam dają, może z siedemdziesiąt groszy. Zobaczymy. Dobra, no to na tyle będzie na ten odcinek. Dziękuję za obejrzenie. Do widzenia.